Przełom października i listopada to wyjątkowy czas, gdy nasze myśli kierujemy częściej niż zwykle w stronę zmarłych. Jest to szczególny i magiczny czas, gdy styka się świat żywych i umarłych. Zapominamy już jednak, jak ważna w naszej kulturze była uroczystość dziadów, a nieco zbyt łatwo dajemy się ponieść amerykańskim wpływom takim jak Halloween. W jaki sposób dawni Słowianie obchodzili święto przodków? Jakie przedchrześcijańskie wierzenia na temat obcowania zmarłych utrzymały się do dziś w naszej kulturze? O tym w dzisiejszym filmie. Dziady są pogańskim obrzędem zadusznym, w którym istotne było obcowanie żywych z umarłymi. W polskiej świadomości upowszechnione zostały za sprawą dziadów Adama Mickiewicza. Dziady w ujęciu Adama Mickiewicza to zgrabna synteza wierzeń i obyczajów litewskich, białoruskich i ukraińskich, wierna w wielu szczegółach autentycznym przedchrześcijańskim obrzędom. W kulturze prasłowiańskiej słowo dziad miało dwa podstawowe znaczenia. W pierwszym określa starego człowieka, przeważnie najstarszego z rodu, który zajmował honorowe miejsce w rodzinie. Wyrażenie używane było również jako tytuł grzecznościowy wobec starszych ludzi. Drugie znaczenie słowa dziad dla Prasłowian to przodek. Dla Prasłowian znaczenie słowa dziad to także duch przodka lub duch opiekuńczy domu. Dziady to bardzo stary i jeden bardziej znanych obrzędów Słowian, jak i Bałtów, występujący w poszczególnych regionach również pod nazwami takimi jak zaduszki, radecznica, pominki. W zależności od regionu święto zmarłych miało miejsce nawet do sześciu razy w roku, najczęściej w okolicach równonocy oraz przesileń, ale było zależne od faz księżyca. To dawne pogańskie święto dziś najczęściej obchodzone jest w nocy z trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada. To wtedy nawiązujemy relacje z duszami przodków, którzy powracają do siedzib zamieszkiwanych dawniej za życia. Istotą dziadów jest kontakt ze zmarłymi przodkami, w zależności od interpretacji mający na celu oddanie im czci, proszenie o radę i pomoc bądź zapewnienie sobie przychylności duchów. Podczas praktykowania dziadów dbano również o to, by wędrujące dusze miały możliwość wykąpania się i ogrzania. W tym celu przygotowywano specjalne sauny, a także rozpalano ogniska przy grobach i na rozstajach dróg. Rozpalanie ognia pełniło też dodatkową funkcję, pomagało wędrującej duszy dotrzeć do bliskich, gdyż bez tego mogłaby zabłądzić w ciemności. Te same ognie wskazywały jej również drogę powrotną.
Czas rozpalania ogni nie był przypadkowy. Również o zachodzie słońca odbywało się rozpalanie stosu pogrzebowego, aby zmarły mógł wraz ze słońcem udać się do krainy Welesa. Tak ci więc zmarli, którzy pozostawali jeszcze w świętym gaju, mogli się udać do dolnych zaświatów, do Nawi. Ogień pełnił także funkcję ochronną, uniemożliwiał wyjście na świat demonom, które w wierzeniach słowiańskich powstawały z zabłąkanych dusz należących do ludzi zmarłych nagłą śmiercią lub też przez samobójstwo. Współcześnie stawiane na grobach znicze mają uosabiać pamięć o zmarłych. Wiążą się z symboliką życia jako palącej się świecy. Póki płoną znicze, pamięć o zmarłym wciąż istnieje. Trudno jednak nie dostrzec wyraźnej analogii do dawnych zwyczajów związanych z rozpalaniem ognia dla wędrujących dusz. Wiele ze staropolskich kazań jasno pokazuje, że ówczesna ludność powszechnie wierzyła w to, że płonące na grobach gromadki służyły po to, by dusze mogły się ogrzać. Dziady były czasem szczególnie uświęconym, obowiązywały więc liczne zakazy dotyczące wykonywania różnych prac i czynności, które mogłyby zakłócić spokój przebywających na ziemi dusz. Zakazywano między innymi głośnych zachowań przy stole i nagłego wstawania, co mogłoby wystraszyć dusze. Zabraniano sprzątania ze stołu po wieczerzy, żeby dusze mogły się pożywić. Nie wolno też było wylewać wody przez okno, aby nie oblać dusz przebywających wokół domostwa. Zakazywano także palenia w piecu. Tą drogą, jak wierzono, dusze niekiedy mogły dostać się do domu. Zabronione były prace takie jak szycie, tkanie lub przędzenie, tak żeby nie przyszyć lub nie uwiązać duszy, która następnie nie mogłaby wrócić na tamten świat. Gospodarze i domownicy musieli położyć się wcześniej spać, by pozwolić duszom spokojnie dokończyć jedzenie i picie. Każde świętowanie w tradycji prasłowiańskiej związane było z jedzeniem, więc i uroczystości na cześć duchów przodków nie mogły odbyć się bez ofiarowania im pokarmu i napitku. W poszczególnych regionach występowały drobne różnice w obchodach święta, natomiast do najważniejszych elementów wspólnych zawsze należała uczta i rytuały odprawiane na grobach przodków. W ramach święta przodków należało w odpowiedni sposób ugościć przybywające dusze. Ich przychylność było można sobie zapewnić strawą, czyli odpowiednim jadłem i piciem. Tego typu ucztowanie odbywać się mogło w domach lub na cmentarzach, bezpośrednio na grobach zmarłych. Powszechne było świadome upuszczanie jadła i wylewanie trunków na mogiły, tak by wędrujące dusze mogły się tym posilić.
Przypuszcza się, że ucztowanie przy grobach stanowi starszą warstwę wierzeń, podczas gdy przeniesienie obrzędów do domostw nastąpiło później. Dowodzi to tego, że podstawę przywołania zmarłych stanowiła obiata, tak zwana ofiara zjadła. Elementy tradycji związanych z odprawianiem rytuałów nad grobami dobrze zachowały się w bałkańskiej kulturze ludowej. W czasach prasłowiańskich obrzędowi przewodniczył guślarz, którego rolę odgrywał lokalny żerca, czyli kapłan. Prasłowianie, aby uczcić zmarłych, składali ofiarę całopalną nazywaną obiatą, składaną przez żercę. W rytuałach stosowano obiatę jako ofiarę wlewaną lub wrzucaną do ognia. Ogień zaś pojmowano jako widzialny przejaw ust boskich istot, do których rytuał kierowano. Słowianie zachodni nazywali ofiarę całopalną obiatą, natomiast analogicznym pojęciem występującym wśród Słowian wschodnich i południowych był termin żertwa. Natomiast wśród Słowian połabskich funkcjonowało z kolei określenie trzeba, które podobnie jak słowo obiata oznaczało coś należnego, obiecanego, ślubowanego. Jako przeciwwagę dla dziadów, pogańskich obrządków czczących zmarłych, w dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku opat z Kluny święty Odylon zapoczątkował w chrześcijaństwie obchody Dnia Zadusznego. Na dzień modłów za dusze zmarłych wyznaczył pierwszy dzień po Wszystkich Świętych. W Polsce tradycja Dnia Zadusznego zaczęła tworzyć się dopiero w dwunastym wieku, ale z końcem piętnastego wieku była znana już w całym kraju. Wraz z nadejściem chrześcijaństwa na Słowiańszczyznę starano wykorzeniać się pogańskie święta i obrzędy, co odniosło tylko połowiczny skutek. Jednym z przykładów w tej sytuacji są właśnie dziady, które w pewnej formie przetrwały jako chrześcijańskie zaduszki wraz z elementami obchodzonych wtedy rytuałów, takich jak wspomniane rozpalanie ognisk, które dzisiaj przekształciły się w znicze składane na grobach zmarłych. Chrześcijaństwo z jednej strony walczyło z pogańskimi obrzędami, sukcesywnie zakazując ich praktykowania, ale z drugiej strony próbowało adoptować niektóre z nich, dążąc do ich chrystianizacji. W przypadku dziadów zarówno Kościół katolicki, jak i prawosławny usiłowały zmarginalizować, a następnie zlikwidować święta pogańskie, wprowadzając na ich miejsce święta i praktyki chrześcijańskie. Odmienną strategię przyjęto w kościele unickim, który zobowiązał księży do chodzenia wraz z ludnością wiejską na dziady i odmawiania tam modlitw. Zgodnie z tradycją dziadów na grobach urządzano uczty, ofiarowując zmarłym przysmakom takie jak miód, kasze, jaja, miód, piwo, mleko czy chleb. Świętowano w gronie rodzinnym. To, czego nie wypito, wylewano na ziemię, a resztki jedzenia pozostawiano dla żebraków.
Ofiary w postaci przysmaków składano nie tylko na grobach. Obiaty, nazywane także żertwą, układano na stosach i w całości spalano. Uroczystości dziadów nie ograniczały się wyłącznie do świętowania na cmentarzach. Po wizycie przy grobie świętowanie przenoszono do domu. Stół w izbie odgrywał bardzo ważną rolę, dlatego należało zadbać o jego wygląd i sute zastawienie. Ludy słowiańskie wierzyły w to, że dziady chowają się w blacie stołu, dlatego należało z szacunkiem i uwagą traktować ten symboliczny mebel. Zanim domownicy poszli spać, gospodyni układała na stole biały obrus i stawiała chleb, sól i nóż, by dziady nie odeszły głodne do zaświatów. Kawałki chleba pozostawiano także przy oknie. Po przyjęciu chrześcijaństwa zwyczaje związane z pogańskimi źródłami zaczęły wygasać lub przybierać znane dziś formy. Współczesnym odpowiednikiem dziadów są wcześniej wspomniane zaduszki. Na naszych ziemiach cześć i pamięć dla zmarłych była tak szczególną cechą dla Słowian i ich rodzimych zwyczajów, więc Kościół katolicki nie był w stanie wykorzenić pogańskiego zwyczaju dziadów i został zmuszony zaakceptować te święto jesienne, ustalając je na konkretny dzień drugiego listopada jako święto zmarłych. Do dzisiaj inną wciąż żywą tradycją związaną z obchodami dziadów jest zwyczaj polegający na symbolicznym wynoszeniu jadła na groby bliskich. Przetrwał on w niektórych częściach Białorusi, Ukrainy, Rosji, a nawet we wschodniej Polsce. Dziady kultywuje dzisiaj też większość słowiańskich ruchów rodzimowierczych, zwykle pod nazwą Święta Przodków. W Krakowie co roku odbywa się tradycyjne święto rękawki, bezpośrednio związane z pradawnym zwyczajem wiosennego święta przodków. Inne oryginalne kulturowo sposoby obchodzenia tego święta na świecie to latynoski Dzień Zmarłych, Dia de Muertos, no i anglosaski Halloween. Dia de Muertos to najstarsze święto meksykańskie czczące pozagrobowe życie zmarłych. Wywodzi się w formie pierwotnej z epoki prekolumbijskiej, tradycji o wieku szacowanym na trzy tysiące lat. Święto te jest obchodzone głównie w Meksyku i Ameryce Centralnej, lecz zakorzeniło się również w wielu miejscowościach w U S A. Początki Dnia Zmarłych w Meksyku wywodzą się z tradycji ludów Ameryki Centralnej, takich jak Aztekowie czy Majowie. Kult przodków w tych kulturach ma co najmniej trzy tysiące lat. Przełom października i listopada był czasem, kiedy szacunek zmarłym okazywali również dawni Celtowie, mający swoje święto Samhain, i to właśnie Halloween wywodzi się z tego święta. Święto to było obchodzone w Europie Północnej z okazji końca jesieni, a początku zimy. Na terenach irlandzkich Samhain tłumaczone jest jako koniec lata. Był to czas radowania się minionymi zbiorami oraz powrotem bliskich do domu.
W powszechnej świadomości Halloween kojarzony jest ze świętem zmarłych, ale w rzeczywistości zarówno poganie, jak i wcześniej chrześcijanie upamiętniali swoich zmarłych wiosną. Jednak kapłani celtyccy, czyli druidzi, wierzyli, iż w dzień Samhain zacierała się granica między światem zmarłych a światem ludzi żyjących, zaś duchom, zarówno złym jak i dobrym, łatwiej było się przedostać do świata żywych. Wierzono, że bóg śmierci Samhain sprowadzał wtedy na ziemię dusze osób zmarłych, aby odpokutowały swoje występki. Ważnym elementem obchodów Samhain było palenie ognisk, które miały przyciągnąć duchy dobre, a odegnać duchy złe. Kult przodków w kulturach anglosaskich ma co najmniej dwa tysiące lat. To właśnie z ich tradycji zostały zaczerpnięte słynne dziś halloweenowe maski, mające dawniej formę wydrążonych buraków, rzepy, brukwy, dyni lub ziemniaków. Bez względu na surowiec będący podstawą do stworzenia maski, miała ona symbolizować wędrującą duszę. Należy pamiętać także o tym, że Słowianie nie gorsi i swoje dynie mają. Kulturowym ekwiwalentem halloweenowej dyni u dawnych Słowian były tak zwane kraboszki, nazywane również karaboszkami. Maski te wykonane były z drewna. Ustawiano je w izbie, na cmentarzu lub były rozstawiane dookoła miejsca sprawowania dziadowych obrzędów. Na koniec chciałbym jeszcze wam powiedzieć jedną fajną ciekawostkę na temat dziadów. Nie wiem, czy wiecie, ale obrzęd dziadów pojawił się także w grze komputerowej Wiedźmin trzy Dziki Gon.
Wnet zaczniemy wołać zbłąkane dusze. Waszą rzeczą jest bronić nas przed tymi, którym nijak pomóc nie można. Musicie utrzymać złe stworzenia z dala, dopóki guślarz nie skończy dziadów. Nie pozwólcie naruszyć kręgu i nie dajcie nas pokrzywdzić. Czy się mylę? Dobrze słyszę? Duch przerywa nocy ciszę. Niechaj kądziel płonie w żarze, niechaj duch się nam ukaże. Niechaj duch zabierze głos, wnet poznamy ducha los.
Bardzo fajnie widzieć, jak wiele osób stara się, aby nasze dawne tradycje słowiańskie nie zostały zapomniane. Stare kroniki, pieśni i ludowe zwyczaje kryją często obrzędowość naszych przodków oraz ich prastarą mądrość. Warto więc im poświęcić chwilę głębszej refleksji, bo kryją to, do czego tęsknimy i pragniemy powrócić. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić lajka pod filmem, a jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, zostaw suba na kanale.